Cześć, w tym filmie powiem Ci, jak ja buduję swoją sylwetkę. Zatem dowiesz się, jak wygląda mój trening sylwetkowy, jak wygląda mój plan treningowy, jak wygląda moja dieta, jak wygląda moja regeneracja oraz po prostu jak prowadzę obecnie okres budowania masy mięśniowej. Także serdecznie Cię zapraszam do oglądania i pamiętaj, że te moje zasady będziesz mógł przełożyć na siebie, żebyś Ty również budował spektakularną, wymarzoną sylwetkę. A jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem mężczyzn, którzy chcą wyglądać świetnie. Na tym kanale dzielę się z Tobą wiedzą o kształtowaniu sylwetki. Moim celem jest, tak jak wspomniałem wcześniej, to żebyś Ty wyglądał świetnie, ale także żebyś czuł się dobrze w swoim ciele oraz żebyś zbudował swoją spektakularną, wymarzoną sylwetkę. Na wstępie tego filmu będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie go oraz za zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Bardzo dziękuję. No i jeszcze raz, nie przedłużając, zapraszam Cię do oglądania. Ja swoją sylwetkę buduję w oparciu o program Spektakularna Sylwetka, czyli e-book, narzędzie do zmiany sylwetki dosłownie każdego mężczyzny, bez żadnego wyjątku. I e-book ten ma miesiąc, a ja buduję masę mięśniową od stycznia bądź nawet grudnia zeszłego roku. No i możecie być zdziwieni, jak to jest możliwe, że korzystałem z tego programu. Otóż także ja zasady opisane w programie no po prostu bardzo dobrze znam, cały czas ich przestrzegałem, ale dopiero miesiąc temu właśnie przełożyłem to na papier, przełożyłem to właśnie do tego e-booka, żebyście Wy również mogli skorzystać z tych zasad i żebyście również mogli budować Wasze spektakularne, wymarzone sylwetki. Także mimo tego, że e-book powstał miesiąc temu, no ja korzystałem z tych zasad już zdecydowanie wcześniej, od początku mojego okresu budowania masy mięśniowej. I w e-booku działem pierwszym, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej u osoby średnio zaawansowanej, jest trening sylwetkowy, więc zabiorę Cię właśnie teraz na mój trening sylwetkowy. Zalecenia odnośnie treningu sylwetkowego dla osób średnio zaawansowanych, które budują masę mięśniową, prezentują się następująco. Trenuj między cztery a sześć razy w ciągu mikrocyklu. Ja trenuję sześć razy w tygodniu, a mój mikrocykl ma osiem dni, ponieważ mam trzy treningi z rzędu, później dzień przerwy, później znowu trzy treningi z rzędu i później znowu dzień przerwy. Korzystam z systemu Push-Pull Legs. W e-booku macie podane wszystkie niezbędne parametry treningu sylwetkowego, dzięki czemu jesteście w stanie stworzyć skuteczny plan treningowy, nie opierając go o system treningowy. No ale jeżeli chcecie, to oczywiście można oprzeć swój plan o taki popularny system, na przykład push-pull czy push-pull legs. Następnie trenuj każdą istotną sylwetkową partię mięśniową dwa razy w tygodniu, najlepiej co około czterdzieści osiem godzin.
Ten punkt oczywiście również mam zaliczony, ponieważ trenuję no, każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu, z tego względu, że plan jest typu push-pull legs, a ja trenuję sześć razy w tygodniu. Wykonuj ćwiczenia z każdej poszczególnej grupy. Globalne wielostawy, lokalne wielostawy oraz izolacje. Akurat na tym treningu, który widzicie, nie ma ćwiczenia lokalnego wielostawowego, natomiast jest globalny wielostaw, czyli O H P, a później są same izolacje, z tym, że w e-booku są takie ogólne zasady, które później możemy jeszcze zindywidualizować pod siebie. Jeżeli nie jesteście pewni swojego planu treningowego, no to można go oczywiście wrzucić na grupę Spektakularna sylwetka. Następnie jest kolejność ćwiczeń. Na początku treningu wykonuj ćwiczenia globalne wielostawowe, następnie lokalne wielostawowe i na końcu izolację. Lub wykonuj ćwiczenia w kolejności od partii, na których Ci najbardziej zależy, do tych, na których Ci najmniej zależy, lub w zależności od wielkości partii mięśniowych, od największych do najmniejszych. Trenuj blisko upadku mięśniowego z mimowolnym spowolnieniem ruchu. W ćwiczeniach globalnych wielostawowych powinieneś mieć R I R trzy oraz powinieneś wykonać dwa mimowolnie spowolnione powtórzenia. Jeżeli wrócicie do O H P, no to zobaczycie, że to jest globalny wielostaw i tam wykonałem dwa M S P. W ćwiczeniach lokalnych wielostawowych powinieneś mieć R I R trzy, dwa lub jeden, no i powinieneś wykonywać dwa, trzy lub cztery mimowolnie spowolnione powtórzenia. Ja tutaj nie mam globalnych wielostawów, ale mam izolację. I w izolacjach powinienem mieć R I R między dwa a zero i powinienem wykonać między trzy, cztery a pięć mimowolnie spowolnionych powtórzeń. No i ja w izolacjach w większości przypadków wykonuję cztery M S P, cztery mimowolnie spowolnione powtórzenia. Objętość. Ile serii wykonywać? Wykonuj około dziesięć serii roboczych w skali tygodnia na każdą partię mięśniową. Serie robocze to serie wykonywane blisko upadku mięśniowego, czyli z R I R między zero a trzy oraz M S P między dwa a pięć. Ja akurat wykonuję właśnie te dziesięć serii roboczych na każdą partię mięśniową. Ile powtórzeń powinieneś wykonywać? W ćwiczeniach globalnych wielostawowych wykonuj między pięć a osiem powtórzeń. No ja tam zazwyczaj wykonuję właśnie między pięć a sześć, zazwyczaj sześć. W ćwiczeniach lokalnych wielostawowych wykonuj między pięć a dziesięć powtórzeń i w ćwiczeniach izolowanych wykonuj między osiem a szesnaście powtórzeń. Zakres ruchu. Staraj się zawsze pracować w pełnym zakresie ruchu dla danego mięśnia lub w danym stawie. No chyba że mamy taki przykład mięśnia najszerszego grzbietu czy boku barku, żeby jeżeli chodzi o najszerszy, to żeby pracować do stu dwudziestu stopni zgięcia ramienia, a przy wznosach bokiem, żeby robić je tam do dziewięćdziesięciu stopni lub maksymalnie do stu dwudziestu stopni. Odpoczywaj między seriami. W ćwiczeniach globalnych wielostawowych przerwa powinna wynosić co najmniej dwieście czterdzieści sekund.
W ćwiczeniach lokalnych wielostawowych przerwa powinna wynosić co najmniej sto osiemdziesiąt sekund. No i w ćwiczeniach izolowanych przerwa powinna wynosić co najmniej sto dwadzieścia sekund. Tempo pracy. Uniwersalne tempo pracy w ćwiczeniach globalnych wielostawowych wynosi dwa jeden × jeden. Uniwersalne tempo pracy w ćwiczeniach lokalnych wielostawowych wynosi trzy jeden × jeden i uniwersalne tempo pracy w ćwiczeniach izolowanych wynosi trzy jeden × zero. Tego oczywiście nie do końca się trzymam, ponieważ tu są napisane uniwersalne zasady, a ja mam wiedzę na temat tego, jakie powinno być tempo podczas danego poszczególnego ćwiczenia, także ja akurat z tej zasady, z zasady tempa pracy z e-booka nie korzystam. Następnie jest intensywność, czyli obciążenie i ja oczywiście powinniśmy dobierać tak, żeby spełnić pozostałe parametry treningowe. No i na koniec progresuj. Przechodząc do diety, na początku e-booka przedstawiłem ogólne zasady diety dla każdej osoby trenującej. Natomiast tutaj mam dział, w którym te zasady są bardziej precyzyjne, ponieważ są ukierunkowane na budowanie masy mięśniowej u osoby średnio zaawansowanej. No i punkt pierwszy to jest musisz być na nadwyżce kalorycznej. Znasz swoje zapotrzebowanie kaloryczne, ale jeżeli chcesz osiągnąć świetną sylwetkę i efektywnie budować mięśnie, to musisz jeść więcej kalorii niż wynosi Twoje zapotrzebowanie kaloryczne. O ile więcej? Około czterysta do osiemset kalorii ponad Twoje zapotrzebowanie. No i właśnie tyle kalorii spożywam ponad moje zapotrzebowanie kaloryczne i u mnie jest to około trzy tysiące dwieście do trzy tysiące trzysta kalorii każdego dnia. Następnie spożywaj co najmniej jeden przecinek sześć grama białka na kilogram masy ciała, co najmniej zero przecinek sześć grama tłuszczów na kilogram masy ciała, no i resztę kalorii przeznacz na węglowodany. Fajnie, gdybyś spożywał co najmniej cztery gramy węglowodanów na kilogram masy ciała. Jeżeli chodzi o mój rozkład makroskładników, to ja dbam tylko i wyłącznie o to, żeby zmieścić się w tym minimum. Czyli żeby spożywać minimum jeden przecinek sześć grama białka na kilogram masy ciała, minimum zero przecinek siedem grama tłuszczów na kilogram masy ciała oraz minimum cztery gramy węglowodanów na kilogram masy ciała. Jeżeli te wartości są u mnie wyższe w któreś dni, no to tym się już absolutnie nie przejmuję. Także właśnie ważne jest to, żeby zachować wartości minimalne, ale jeżeli potrzebujemy, jeżeli chcemy, to możemy oczywiście spożywać więcej niż wynosi to minimum. Następnie spożywaj między dwieście a czterysta gramów warzyw i owoców każdego dnia. Warzywa i owoce to samo zdrowie, a dodatkowo zawierają związki, które pomagają pozbyć się stanów zapalnych, przez co możesz dłużej budować masę mięśniową i będzie ona bardziej jakościowa. O podaż warzyw i owoców oczywiście również dbam.
Następnie spożywaj co najmniej jeden mililitr płynów, najlepiej wody, na każdą jedną kalorię w diecie. Ja spożywam między trzy tysiące dwieście a trzy tysiące trzysta kalorii, więc powinienem pić około trzy przecinek dwa do trzy przecinek trzy litrów płynów każdego dnia, no i najlepiej wody. U mnie tutaj z tym nie ma żadnego problemu, bo rano wypijam sobie dwie kawy, a na treningu wypijam dosłownie półtora litra samej wody, także u mnie z tym nawodnieniem nie ma dosłownie żadnego problemu. No i te trzy przecinek trzy litra spokojnie przebijam. I praktycznie na sam koniec, uwaga, to nie jest konieczne w osiąganiu świetnej sylwetki, ale może Ci sporo pomóc, więc jeżeli masz taką możliwość, to spożywaj między dwadzieścia a czterdzieści gramów białka co trzy do pięciu godzin. To spożywanie białka w ilości dwadzieścia do czterdziestu gramów co trzy do pięciu godzin pomaga maksymalnie, jak to możliwe, nasilać tempo syntezy białek mięśniowych za pomocą naszej diety, czyli za pomocą interwencji żywieniowych. No i ja osobiście nie muszę się tak starać na siłę, żeby to robić, ponieważ mam już wypracowany nawyk, że u mnie w każdym posiłku musi być co najmniej te dwadzieścia gramów białka. No i siłą rzeczy spożywam te posiłki o około co trzy do pięciu godzin, więc oczywiście tą zasadę również przestrzegam. Mimo tego, że nie staram się jakoś specjalnie tego robić, tylko właśnie wypracowałem sobie taki nawyk. Jeżeli chodzi o aspekty regeneracyjne, to absolutnie najlepszym narzędziem do regeneracji naszego organizmu jest sen. Powinniśmy spać między sześć a dziewięć godzin oraz powinniśmy zadbać o jakość snu. Tu możecie sobie doczytać, jak to możemy zrobić. No i ja oczywiście o tą regenerację również bardzo dobrze dbam. Poza takim ogólnym schematem oczywiście w regeneracji pomaga odpowiednia ilość kalorii, odpowiednia podaż białka, odpowiednia jakość naszej diety. O jakości diety oczywiście było na początku e-booka w tych zasadach ogólnych odnośnie diety. I oczywiście dobrze skonstruowany plan treningowy i to, jak my wykonujemy trening sylwetkowy w praktyce, również pomaga nam optymalizować tą regenerację. Bo jeżeli na przykład nasz trening będzie bardzo mocno nasilał mikrouszkodzenia, wskutek czego będziemy mieli potocznie zwane zakwasy, no to wtedy nasza regeneracja się znacząco pogarsza, więc nawet taka rzecz, która wydawałaby się, że nie ma żadnego wpływu na aspekty regeneracyjne, jak trening czy plan treningowy, no ma ogromny wpływ na to właśnie, jak się regenerujemy i jak kształtujemy naszą sylwetkę. Bardzo ważne jest jeszcze kontrolowanie postępów. Zatem zobaczcie, jak wygląda dział kontrola postępów podczas budowania masy mięśniowej u osoby średnio zaawansowanej.
Musisz kontrolować swoje postępy, aby wiedzieć, czy idziesz w dobrym kierunku. W tym celu będziesz musiał wykonywać pomiary, zdjęcia oraz kontrolować swoje samopoczucie i wprowadzać zmiany, jeśli zajdzie taka potrzeba. Skup się na czterech punktach: waga, pomiary, zdjęcia oraz samopoczucie. Jeżeli chodzi o wagę, to oczywiście ja się codziennie rano na czczo ważę, żeby właśnie sprawdzić, czy przybieram na wadze w dobrym tempie. Pomiarów przyznam się szczerze, że nie wykonuję, z tego powodu, że już no od lat kształtuję swoją sylwetkę i nie zależy mi aż tak bardzo na tym, jak te pomiary będą się zmieniały na masie. Skupiam się właśnie raczej na tym, czy jest progres na treningu oraz bardzo uważnie kontroluję swoją sylwetkę w lustrze, no bo jeżeli trenuję sześć razy w tygodniu, codziennie widzę swoją sylwetkę w lustrze na siłowni i też oczywiście w domu, także ja w ten sposób sobie kontroluję. Natomiast tutaj napisałem to tak, można powiedzieć, lepiej, bardziej precyzyjniej dla osób, które nie mają trenera, nie mają takiego doświadczenia w kształtowaniu sylwetki, żeby one postępowały zgodnie z takim modelem. Następnie wykonuj co dwa tygodnie zdjęcia całej sylwetki z przodu, z boku oraz z tyłu. No i kontroluj swoje samopoczucie. I na podstawie tych czterech punktów, czyli waga, pomiary, zdjęcia, samopoczucie, musimy wprowadzać odpowiednie zmiany, jeżeli zajdzie taka potrzeba, żebyśmy cały czas mieli pewność, że idziemy w dobrym kierunku, że ta masa mięśniowa, że to budowanie masy mięśniowej przebiega poprawnie, no i że w przyszłości właśnie dzięki temu zbudujemy spektakularną, wymarzoną sylwetkę. Jak widzisz z tego filmu, budowanie spektakularnej sylwetki, budowanie wymarzonej sylwetki jest bardzo, bardzo łatwe, a wielu ludzi niepotrzebnie to komplikuje. Wystarczy tylko, że masz odpowiedni plan treningowy oraz odpowiednio trenujesz w praktyce, masz odpowiedni plan żywieniowy oraz odpowiednio przestrzegasz tej diety w praktyce, dbasz o regenerację, kontrolujesz swoje postępy, jesteś w tym wszystkim konsekwentny i w ten sposób po pewnym czasie zbudujesz spektakularną, wymarzoną sylwetkę, czego dowodem jest przemiana mojej sylwetki lub przemiany moich klientów. Zarówno ja, jak i moi klienci korzystamy z zasad, które właśnie zapisałem w tym e-booku, żebyś Ty też mógł zmienić swoją sylwetkę, żebyś Ty również mógł zbudować spektakularną, wymarzoną sylwetkę. Jeżeli chcesz mieć tego e-booka, który zmieni Twoją sylwetkę, który jest narzędziem do zmiany Twojej sylwetki, to napisz do mnie wiadomość prywatną na Facebooku albo na Instagramie, bądź zostaw komentarz, a ja sam się do Ciebie odezwę. Dziękuję Ci za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że bardzo Ci się podobało i że zdobyłeś tutaj mnóstwo wiedzy odnośnie budowania spektakularnej sylwetki. Ja Ci jeszcze będę bardzo wdzięczny za udostępnienie tego filmu, ponieważ w ten sposób pomagasz mi rozwijać ten kanał na YouTubie i zdobywasz coraz to większą wiedzę. Dziękuję jeszcze raz i do następnego.